Siemano widzowie. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie R G M C. W poprzednim filmie aż trafiliście te dwa filmy, chodzi mi. Tutaj, o te dwa. Wstawiłem je. Bardzo dziękuję wam za moje pierwsze dziesięć subów. Mam nadzieję, że dobijecie jeszcze pięć kolejnych subów i, i, będzie, i będę szczęśliwy, na serio. Bardzo wam za to dziękuję. No, no i co? Zaczynamy zagrać sobie. Ogólnie nie wiem, czy mam te uprawnienia od admina, ale niestety trochę się boję, że dostanę bana, bo w dzisiejszym odcinku na tym serwerze będę yy, x-rayował. Tak, mam nadzieję, że ani jeden admin się nie dowie o tym. Problem z tym, że chyba Minecraft mi się zepsuł. Yy, chyba będę musiał coś z... O nie. Będę musiał chyba coś z tą... Coś naprawić chyba będę musiał. No dobra, trudno. Będzie to będzie. O nie. Coś mi się tu chyba zepsuło. Trudno. Będziemy musieli grać sobie na T-Launcherze. Mam nadzieję, że mi się tu odpali T-Launcher. Tak, odpali się. <laughs> No to sobie poczekamy chwilkę. O, jest, dobra. Zagrałem sobie na wersji na jeden dziewiętnaście i odpalamy sobie. Dobra, odpala się już Mojang. Mojang. Nie wiem, no, nie wiem, dajcie suba, jeżeli lubicie któryś z tych filmów. Tutaj te cztery to były moje pierwsze wstawienie takich ikonów. Tylko jakby coś, to te dwa filmy, jeden został przez jeden, ten pierwszy chyba skop... Najpierw go ja, ten, jakby to powiedzieć, zainstalowałem, ale on mi coś nie działał i, i znaczy on działał, ale jakby to powiedzieć, coś naładowało się, ale nie widziałem tego filmu, więc jeszcze raz go wstawię z innym komentarzem albo z opisem, więc za to bardzo wam przepraszam. Dobra, odpalił mi się Minecraft, więc sobie wejdziemy sobie na R G M C.
Dobra, dołączamy sobie na serwer. Napiszcie w komentarzu, jak będą włączone, to jaką macie myszkę, bo ja mam Bloody A siedemdziesiąt i jakby to powiedzieć, mam nadzieję, że to jest chyba najlepsza myszka. Albo nie wiem, napiszcie w komentarzu, czy jest to najlepsza myszka, czy nie. A w ogóle nie pytajcie, dlaczego ten, dlaczego jestem e, jako, jako tutaj Steve, dlatego, że jestem na T-Launcherze i nie mam T-Launchera Premium. Więc idziemy sobie od początku. Tak by to powiedzieć, idziemy sobie od początku. Możemy sobie jedynie odebrać kita. Legenda, nie? A oczywiście bierzemy sobie jedzonko tu. Crafting se craftujemy. No i dobra, idziemy na jakieś roso-, losowe depa. Mam nadzieję, że ten. Mam nadzieję, że mnie tu też ktoś nie steleportuje. Dobra, jesteśmy. Mam nadzieję, że proszę, nie banujcie mnie, błagam, nawet się nie skarżcie. Bo, proszę, bo nienawidzę tego. Po prostu. Um. Tutaj cyk, cyk. Dobra, chyba to wszystkie tekstur paki, jakie tu potrzebuję. Mm, więc sobie naładujemy te tekstur paki i lecimy se kopać. Co jest? Aha, okej, kumam już. Okej, dobra. To idziemy se na sam dół. Widzę już chyba żelazo. To pójdziemy sobie po nie. Najpierw pójdziemy sobie może po węgiel. Tylko proszę, nic nie mówcie adminowi ani właścicielowi albo he-, helperowi, bo będzie mi bardzo wstyd za to. Nawet nie mam pieniędzy, żeby kupić sobie bana. Jeżeli wy to powiecie, to ja nie wiem, co zrobię. Będę na was smutny, wściekły. Nie wiem. Dobra, my sobie bierzemy węgiel. I które tu żelazo jest bliższe? To pójdziemy sobie na to żelazo. O! No to jest, że kill jest bardzo słaby i bardzo szybko się kończy. Wziąłem tam żelazo, wziąłem. Dobra, kupiłem sobie dalej żelazo. Mam nadzieję, że admin tego nie widzi, bo raz dostałem bana na V, na V dwa, ale to było na moim kolejnym koncie, czyli na tym moim premium, ale nie mogę się dołączyć tutaj, bo już mam tam jakiś set. Ogólnie zrobię kiedyś odcinek, gdzie, gdzie gadam z, z, tak jakby to powiedzieć, z legendą, czyli pokażę wam, o co chodzi. Patrzcie, ja sobie pójdę, wchodzę na Discorda i patrzcie, wchodzi mi od tego tu. To jest tak jakby, ja jestem na jego działce, bo ja mam tam obok jego działki, mm, jakby to powiedzieć, homa. I to, i to jest jakby legenda, który on kupił akurat Flya, e, Flya kupił.
Więc naprawdę będzie fajnie z nim gadać. Ogólnie w jakimś odcinku może będę go pytał o jakieś kilka zdań pyty-, dotyczące tej, tego serwera. Hmm, dobra. Dobra, żelazo się przepala? Przepaliło się. Hmm, skraftuję sobie chętnie hełm. Nie wiem, gdzie jeszcze pójść. Dobra, rozkopię sobie tu te dwa. Zrobimy sobie patyki. Czekaj. Miałem na myśli siekierę sobie zrobimy. I co? Lecimy dalej po żelazo. Tylko proszę, obietnica. Nie mówcie tego adminowi, dobra? Bo bardzo będzie mi wstyd za to. Nie ma pieniędzy nawet, żeby kupić jeden, jeden, ma, jeden marny ban. Znaczy, chodzi mi o on bana, ale okej. Nieważne. Dobra, gdzie tu... Tam jest bardzo dużo żelaza, widzę. Jeszcze, plus jeszcze lapis. Nie wiem czemu, ale mam full bright, ale to nic nie daje. Mam nadzieję, że mi się kill szybko nie skończy. Ja będę tu udawał tak, że nie wiem co, o co chodzi. Że jestem tak jakby niewinny. Tylko proszę nie mówcie tego adminowi, dobra? Już mam dziewięć w sumie. O, będę udawał, że się cieszę, że kolejne żelazo. Tylko mam nadzieję, że nie, mu-, nie powiedzie adminowi, bo totalnie nie wiem, co wam zrobię. To sobie wezmę to, cyk. Dobra, cyk. Przepalamy sobie żelazo i sobie poławczymy. <laughs> Zobaczmy. Raz, trzy. O, kolejne. Już się chyba trochę zdziwiłem. Ile tego tu żelaza jest?
Dobra, robimy sobie klatę. Cyk. Dobra, potrzebuję tylko spodni. A na spodnie już mi spokojnie starczy. Nie ma czym się tu martwić. Już osiem zwykłych kluczy mam. E... O, otchłań. Może coś będzie na otchłani. Następna strona. O! Jedzenie! Jest! Dobra, cyk. Uuu! No nie, no chłop mi zabrał ten. To jest moje, moje. Jabłko sobie wezmę, bo w sumie zło- jabłka się przydadzą na złote. O, je, kolejne ki- O! O! <laughs> Co my tu? Dobra, weźmiemy sobie troszkę. Dobra. Zero węgla już mam totalnie. Ja już mam tyle żelaza? Co? Dobra, nieważne. Ale dobra, ja teraz będę klikał. Dobra. Już nie trzeba przepalać. Bierzemy sobie i robimy tak. Oczywiście bierzemy sobie spodnie. Już mamy oficjalnie całego seta. No i dobra, teraz chcę pójść gdzieś sobie do jakiegoś miejsca. Więc sobie bierzemy ze sobą crafting. Oczywiście siekiera jest lepsza od craftingu, bo... E, znaczy, <laughs> czekajcie, co ja mówię? Siekiera jest lepsza od miecza, bo akurat to dawno to kiedyś ten... Mm, nieważne. I ogólnie chcę by, być na bardzo fajnym D P A, bo jest szansa, bo jest chyba dziewięćdziesiąt osiem procent szans na to, że steleportujecie się do jednego miejsca, czyli w działki. Ta chłop bije się, nie wiem z kim. Ale oficjalnie już mam całego seta. Nie ma się teraz czym martwić. Ty. Ty. Co? Czy, czekajcie, że co? Polecam wam to lepiej <laughs> zrobić na X-rayu, bo pierwszy raz widzę taką trawę. Popatrzcie, rozkopiecie?
O, widzimy portal, to sobie pójdziemy. Chyba że najpierw chcę pod diaksy. Nie wiem. Dobra, pójdziemy sobie do Netheru. Czym się tu można martwić? W sumie Nether mi się też przyda. W sumie zrobiłem sobie własny Nether. Nie ma problemu. Au. I już pierwsze... To, to tak będę udawał. Spróbuję to rokopać tym kilofem. Spróbujemy. Uwaga, wydropi? Nie gadaj, że to wydropi. Jeżeli to nie wydropi, to jest sus. To już wolę, że mi się kilof skończył. Obser- <gasps> No tak! Obserwery nam się przydadzą, żeby zrobić farmę trzciny, jeżeli znajdziemy po drodze trzcinę jakąś. Dobra, idziemy sobie na górę. Tu sobie zostawię wskazówkę, że tu było moje miejsce. A my sobie wracamy oczywiście do... Co jest? Mhm. Dobra, czyli naszym kolejnym celem jest zdobycie diamentów, ale to w następnej części. Daj, proszę, dajcie mi, te, dajcie mi chociaż pięć lub pięć lub tego, lub e, dziesięć subów kolejnych i będę bardzo szczęśliwy. Proszę, zróbcie to dla mnie. Proszę, zrobicie to dla mnie, bo jak zrobicie, to będę bardzo szczęśliwy. Dziękuję wam za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić suba i lajka. No. Więc do widzenia.